Cześć Wam, dzisiaj wam pokażę, dzisiaj będzie otwieranko nowego L P S K. To będzie z tej serii. Z tej serii. Trochę mam dziwne światło. To czekajcie, to może włączę światło i zaraz przyjdę. Hach, od razu lepiej. No. Taki. I to będzie o takiej. Takiej. Nie wiem. Nie widać? Fiu, nie widać. Nie z takiej serii. Nie przewracaj się. Nie? Takiej z tej um, najnowszej nie. Bo jeszcze jest bardziej nowsza e, z tymi obrazkami. Nie będę jeszcze was w niepewności. To będzie słodziutki kangurek. Bardzo słodki jest. No nie? No słodziutki. No to otwieramy. Czekajcie. No, no to jedziemy dalej. Otwieranko. Ech. Takie coś. Ja tego nie zatrzymuję, bo mi się nie chce. To do śmieci. To też do śmieci. No i kangurek. Czekajcie. O. Najpierw katalog. Tu nie ma naklejki, ale zawsze warto sprawdzić. Ale na pewno, ale na pewno nie ma. Mówiłam, nie ma. A, to, to do śmieci. Potem drugi katalog. A tam to było ostrzeżenie tamto. Katalog. A z tego katalogu, tego wszystkiego, e, mam, mam tą fretkę. O tą, trochę jest zaraz coś. No nic. Um, mam jeszcze, mam jeszcze, mam jeszcze, mam jeszcze Zoe. I to wszystkie, które jeszcze mam. Chciałam sobie Sunila kupić, ale nie chciałam. Ale kangurek był ładniejszy. Wróżek mam, e, zestawu, zestawu Limo nie mam i Barbie, te, <laughs> jakie Barbie, nie, nie, <laughs> jakie Barbie Blige mam. E, I tutaj mam tą, mam tą wróżkę. Tą. Nie? E, Dobra. Katalog sobie zostawiam. I słodziutki kangurek, najważniejsze. To do wyrzucenia. O, ale słodziasne. O, zobaczcie, jaki słodki. Tylko chyba nie rusza głową. O nie rusza, tylko miał. Tylko troszkę nie stoi. Czekajcie, może tak jak będzie ustawione, to troszkę będzie stał. Hmm, troszkę stoi. Hej, i tu kangurek. <laughs> Jestem bardzo skoczny. Hmm. Jestem bardzo słodki. Wreszcie dotarłam do jakiejś pani. Dotarłam. I kangurek będzie się nazywał... Nie wiem, piszcie w komentarzach. Nie mam pomysłu. Piszcie w komentarzach, jak może się nazywać. Więc pierwszy komentarz, który będzie napisany, to tego, tego, jak będzie ktoś napisze komentarz, nie? Um, jak ktoś pierwszy napisze, jak ma się nazywać, to przyjmę jego pierwszy komentarz i będzie tak nazwany. Jak ktoś wymyśli. No, to jest mój słodziutki kangurek. No chyba to wszystko. Pa!